Naprawdę nie rozumiem, dlaczego taki duży hejt spada ostatnio na S S O, przecież to jest świetna gra. Naprawdę gra jest świetnie dopracowana, ma wspaniałych deweloperów i cała społeczność tej gry jest absolutnie przecudna. Sama nigdy nie spodziewałabym się, że kiedykolwiek coś takiego powiem, ale od pewnego czasu zaczęłam na to wszystko patrzeć z innej perspektywy. To, jak ta gra wygląda, jak działa, jaką ma atmosferę. To jest po prostu magia. Każdy element jest dopracowany i czuję, że Star Stable to jest właśnie ta jedyna gra, która może dać mi coś, czego żadna inna gra nie jest w stanie. To jest po prostu najlepsza gra, jaka istnieje. Wiem, że sama bardzo krytykowałam S S O, ale teraz jest mi za to strasznie wstyd, bo skupiałam się tylko na tych złych rzeczach i po prostu nie doceniałam tego, co mam. Ale teraz już wiem i z pełną świadomością mogę wam powiedzieć, że Star Stable to prawdziwy diament w świecie gier. Perełka, której trzeba się nauczyć doceniać. Ale zaraz, którą mamy dzisiaj datę? Ano tak, pierwszego kwietnia. Prima Aprilis.